Pięć minut po pół do e, szóstej, dziś siedemnasty dzień czerwca, Państwa i moim gościem w kolejnym wydaniu audycji Dobrze Wiedzieć na naszej antenie jest dziś Patryk Sidor, to Five Senses Float Spa. Przyznacie Państwo, że nazwa intrygująca, wciągająca, ale nie tylko, bo zmuszająca wręcz do tego, by zasięgnąć po pierwsze opinii w internecie, po drugie opinii Państwa, a tych było naprawdę sporo. Były one ciekawe, były merytoryczne i były bardzo, bardzo pozytywne. Rzekłbym nawet, że aż tak, iż dziś połączyliśmy się z naszym gościem po to, by opowiedział o swoim miejscu, o wyjątkowej lokalizacji w Trójmieście, o tym, jak można i dlaczego warto to zrobić. Mam na myśli zadbać o siebie, swoje ciało i komfort. Dziś, jak mówiłem, Państwa i moim gościem jest Patryk Sidor. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Cześć, dobry wieczór.
Patryku, pierwsze pytanie jest proste. Jak udało się zebrać tyle opinii w internecie? Pytam z ciekawości, ponieważ rzadko się zdarza, aby tyle osób chciało wysłać wiadomość na przykład do nas i napisać, że warto powiedzieć o tym miejscu, ale skonfrontowałem te dwie kwestie na przykład z opiniami Google. Tam jest ich prawie trzysta, a średnia to cztery dziewięć. Jest sukces. Pytam, jak go osiągnąłeś?
E, wiecie co, no to chyba ciężka praca, to tak może zabrzmi e, dziwnie, ale tak, od początku wiedzieliśmy, e, jak zadbać o odpowiedni serwis, o ten profesjonalizm i, e, no i chyba mamy też to po prostu w rękach, bo, bo to wykonujemy pracę manualną w trakcie masaży i tą obsługą taką wyniesioną, to jest z hotelarstwa, nie ukrywamy, gdzieś ta, ta obsługa pięciogwiazdkowa płynie nam we krwi chyba.
Mhm. Mhm.
I myślę, że, że to jest klucz do sukcesu.
To Patryku, skoro już wiemy, o kim mowa, to teraz zapytam, o czym dokładnie mowa. Ja mówiłem wcześniej na antenie naszym słuchaczkom i słuchaczom o tym, kim jesteście i czym się zajmujecie. Jednak chciałem, byś to właśnie ty opowiedział, po pierwsze genezę powstania tej firmy, swojej lokalizacji, jaką jest Five Senses Float Spa, ale też opowiedział o tym, dlaczego warto do was wpaść. Zacznijmy od tego pierwszego pytania, bo to jest, no, myślę, najbardziej istotne dziś.
No, myślę, że dlatego, że stworzyliśmy miejsce, które połączyło e, usługi masażu z floatingiem. Floatingiem, który no, w Polsce dopiero raczkuje, nie jest jeszcze aż tak popularny.
Mhm.
E, jesteśmy pierwszym miejscem w, Pol- w Polsce, które stworzyło e, float spa, czyli jakąś taką odrębną kategorię branży spa i wellness.
Mhm.
Dlaczego warto nas odwiedzić? Żeby poczuć tą nieważkość, po, poczuć stan, troszeczkę tak to nazywamy, lewitacji i unoszenia się na wodzie.
Brzmi jak odlot w inną galaktykę zupełnie.
Float?
<chuckles>
Tak jest, dokładnie. No, floating pozwala nam troszeczkę odciąć się od, od tego świata, od naszych gabinetów, mieszkań, tylko jesteśmy gdzieś chwilę, chwilę sami ze sobą i totalnie możemy odlecieć w inne miejsce.
Przyznam Ci, że ja mieszkam w Warszawie, ale też dużo podróżuję, również po hotelach, nie ukrywam, i naprawdę jesteś, e, właściwie to dzięki Tobie wygooglałem nazwę floating. Kilka słów więcej o tym, bo powiem Ci, że w spa byłem nie raz, nie dwa, nie trzy, nawet na wakacjach, ale nigdzie nie spotkałem się z takim nazewnictwem. Jeżeli byś mógł rozwinąć ten wątek, to bylibyśmy Ci na pewno bardzo wdzięczni.
Pewnie. W ogóle geneza floatingu to już jakby pierwsze kabiny do floatingu i samo pojęcie powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Stanach Zjednoczonych i stamtąd dotarło już później do Europy, jak dużo innych też rzeczy i usług.
Mhm.
Floating też jest znany pod kilkoma innymi pojęciami, na przykład deprywacja sensoryczna i też spotkaliśmy się z tym w, że w różnych regionach Polski różnie jest nazywany. Czyli to jest tak, floating, deprywacja sensoryczna, terapia unoszenia się na wodzie, terapia ograniczenia takich bodźców środowiskowych.
Mhm. Mhm.
Więc pod kilkoma nazwami można znaleźć ten, ten floating. Chodzi o to, że jesteśmy w pomieszczeniu izolowanym akustycznie, termicznie, jest nam ciepło, cicho, jesteśmy sami ze sobą, możemy pogasić wszystkie światła, ale co najważniejsze, unosimy się na wodzie. Mamy trzydzieści centymetrów wody, w której jest rozpuszczone pół tony leczniczej soli Epsom, więc stężenie większe niż w Morzu Martwym.
Kosmos.
Więc ktoś, kto był i unosił się w Morzu Martwym, to tutaj ma podobne odczucia, z tym, że jest jeszcze dodatkowo wyciszony, jest sam po prostu ze sobą.
To idealna opcja, szczególnie dla tych tak zwanych korposzczurów, którzy no codziennie borykają się na przykład z tym zgiełkiem w korporacjach, w tych open space'ach, no można tam się na przykład odstresować, wychillować, e, ale też przy okazji zadbać o, e, no, jakąś część swojego zdrowia, o czym właśnie powiedziałeś. Patryku, chciałem poruszyć też temat naszych słuchaczek i słuchaczy. Wylosowaliśmy kilka opinii, zacznę od tej pierwszej. Mm, ta nadesłała pani Monika, która napisała: Panie Adamie, jeżeli mówicie o kimś o, lub o czymś, gdzie można dbać o siebie i o swoje zdrowie, e, proszę koniecznie wejść tutaj. Tam był link, wszedłem, zobaczyłem, napisałem, więc pani Moniko, do pani wędruje niespodzianka od nas. Proszę tylko nam wysłać adres na nasz e-mail kontakt małpa halo kropka radio. Czekamy na pani wiadomość. To tyle, jak chodzi o opinię. Przejdźmy teraz do historii. Ile już działacie na rynku? Bo domniemuję, że konkurencja nie śpi, no ale patrząc na wasze opinie, to mogę stwierdzić śmiało, em, że jesteście bezkonkurencyjni, przynajmniej w swoim regionie.
Czy jeżeli chodzi o konkurencję, to w tej branży i branży floatingu raczej nie patrzymy pod tym kątem.
Mhm.
Chcielibyśmy jakby szerzyć tą ideę floatingu na, na całe, całą Polskę i raczej współpracować. Gdzieś też mamy ambitne plany stworzyć jakąś taką konferencję zrzeszającą wszystkie miejsca w Polsce i zarażać też innych naszym podejściem do prowadzenia takich studio floatingu jak, jak, jak nasze.
A sam ten zabieg floatingu, który wy oferujecie w swoim spa, przypomnę, przy ulicy Norwida cztery Gdańsk, serdecznie polecamy i zapraszamy. E, no właśnie, e, na jakie partie ciała, jeżeli nie, to mi proszę strofuj lub, em, lub popraw, e, wpływa właśnie taki, e, taka forma rozrywki, relaksu jak floating? W czym pomaga nam taka, takie zajęcie, w czym pomaga nam, e, taki, taka forma relaksu?
No tu przede wszystkim działa nam na ciało, ale też na, na umysł, na, na naszą jakby powiedzmy duszę też i to wnętrze.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ciało, no to jest przede wszystkim przyspieszenie regeneracji, czyli zmęczone mięśnie po treningach, po, po ciężkiej pracy, gdzieś zesztywniałe mięśnie kończyny po pracy gdzieś przy biurku.
Mhm.
To dzięki temu, że się unosimy, lewitujemy, rozluźnia nasz, nas, nas cały, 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 cały organizm, ale no największe korzyści płyną dla wnętrza naszego organizmu.
Mhm.
Nasz mózg zaczyna pracować na falach teta, czyli takich, które osiągamy w trakcie medytacji.
Mhm.
Dodatkowo jakby to wyciszenie całkowite powoduje, że obniżamy poziom kortyzolu, czyli tego hormonu stresu, nawet o trzydzieści dwa procent, więc no w dzisiejszych czasach, tak, no teraz szczególnie, gdzie nam bodźców nam wokół nie brakuje, wszyscy zestresowani obecnymi czasami, więc no tutaj ten, ten stres nam ulatuje, a w to miejsce pojawiają się endorfiny, dlatego gdzieś każdy jak od nas wychodzi po tej sesji i na pytanie jak było, to jest taka, no, taki jest uśmiech, banan na twarzy, jakby to mówimy, i ciężko odpowiedzieć dokładnie, bo ludzie nie wiedzą, co się tam wydarzyło, że czuję, nagle czuję się super, e, przychodząc tu, nie wiem, byłem poddenerwowany, przemęczony, a wychodzę i nagle mam energię do działania e, i takie pozytywne nastawienie.
Jedna trzecia to sporo.
Więc to, to przede wszystkim obniżenie stresu e, i rozluźnienie mięśni gdzieś też. No jakby jest szeroki zakres.
Oddziaływania tych, tego na ciało, tego zabiegu.
Tak, tak.
To ja znów przypomnę naszym słuchaczkom i słuchaczom, jeżeli Państwo wybieracie się na wakacje do Gdańska lub do Trójmiasta, nawet kolejką miejską, naprawdę, proszę mi wierzyć, jest bardzo szybko, można się poruszać po mieście. Norwida cztery to Floating, e, Five Senses Float Spa. O, to była to dobra, ale też ciężka nazwa. Serdecznie polecam i zapraszam. Stronę mogą Państwo również zobaczyć na pasku naszej audycji, ale także w postach i na Spotify, iTunes, Apple Podcasty i w serwisie Spreaker. Patryku, w takim razie kolejna sprawa. No, mówimy o takich szczegółach, detalach związanych z Waszą działalnością, ale co gdy słucha nas ktoś, który kto waha się przed tym, czy pójść, jeżeli tak, to gdzie, od czego zacząć? Jakie są u Was właśnie Five Senses Float Spa najważniejsze zabiegi, które warto polecić tym jeszcze nieprzekonanym, tym, którzy być może właśnie dowiedzieli się o tym, że działacie, że jesteście w Gdańsku, a chcieliby się wybrać i nie chcą zrazić się do tego typu rozrywki, tego typu sposobu relaksu, wręcz przeciwnie, chcieliby kontynuować swoją przygodę, na przykład z Wami w Five Senses Float Spa.
No na pewno floating jest takim zabiegiem, z którego każdy może skorzystać, bo mamy tu przekrój i panie, panowie korzystają, i gdzieś osiemnastolatkowie, i mieliśmy nawet osiemdziesięciolatków na, na floatingu.
Mhm. Mhm.
Myślę, że największą korzyścią dla osób, które pierwszy raz chcą się wybrać do spa i na tego typu zabiegi, jest to, że tam jesteśmy sami, więc nie musimy się krępować nikogo, nikt nas jakby nie tyka, nie angażuje się w, jakby w relacje z nami, to my sami po prostu spędzamy czas w tej kabinie i tam się już po prostu dzieje magia wokół, wokół nas.
Mhm. A czy według Ciebie, jako profesjonalisty, znawcy tematu i właściciela, pomysłodawcy, kreatora Five Senses Float Spa, e, jaka część Polaków dziś tak świadomie dba o siebie i no przynajmniej raz w miesiącu stara się uczęszczać do, do Ciebie lub do miejsc e, pokroju Twojego w innych miastach, gdy nie są te osoby z Gdańska? To jest dziesięć procent czy mniej? Jest, to jest, to jest optymistyczna wizja, którą teraz próbuję snuć na antenie?
Wiesz co, jak zaczynaliśmy cztery lata temu, to ta świadomość no, naprawdę raczkowała jak kulała.
Mhm.
W tym momencie powiedziałbym, że, że zdecydowanie jest to, jest to większy procent. Myślę, że nawet około dwudziestu pięciu. Jedna czwarta Polaków myślę, że, że już jest świadoma i przede wszystkim traktuje te usługi jako pomoc, jako mm, tak prewencyjnie też, tak, że nie musimy gdzieś czekać, aż nam coś się wydarzy, aż będzie za późno, tylko dbajmy o swoje zdrowie już zawczasu.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to jest też ciekawe, że no, każdy utożsamia pewne deficyty zdrowotne z lekarzem, smutną przychodnią, szpitalem, et cetera. Tu jednak okazuje się, że można mieć wymierny wpływ na to, jak nasz organizm funkcjonuje, na przykład relaksując się w takich miejscach jak twoje, czyli w Five Senses Float Spa. Zapytam Cię, bo wertując komentarze, wertując opinie i S M S, które dostałem na wasz temat na przestrzeni ostatniego miesiąca, robiąc taki research, zauważyłem, że W co najmniej w pięćdziesięciu procentach tych opinii i komentarzy pod waszą działalnością w Google i na Facebooku też przewija się, e, bardzo często słowo dla każdego. No właśnie, dlaczego, e, Five Senses Float Spa jest dla każdego? No mnóstwo ludzi o tym pisze, więc wątpię, by te osoby się myliły.
Każdy z nas się stresuje, każdy czuje się zmęczony w jakimś tam stopniu.
Mhm.
Każdy potrzebuje też przyjemności w życiu po prostu.
Mhm.
Sprawmy sobie chwilę przyjemności, relaksu, a zobaczymy, jak, jak to wpłynie na nasz organizm, jak nasza kreatywność, nasze takie nastawienie do życia zmieni się i będzie lepsze po prostu. Więc myślę, że jest to dla każdego, bo też jakby oferta jest na tyle szeroka, że każdy znajdzie coś dla, dla siebie. Czy to będzie masaż, czy to będzie floating, czy to będzie jakiś zabieg na przykład na twarz upiększający.
No wiesz, bo ja ci prowokowałem to pytanie, e, dlatego że no jest taki utarty gdzieś w Polsce, na zachodzie już mniej, ale tu jednak w kraju nad Wisłą bardzo, e, schemat polegający na tym, że spa, e, dbanie o siebie jest tylko i wyłącznie przeznaczone dla płci pięknej. No nic bardziej mylnego, co też próbujesz udowodnić i wytłumaczyć. E, czy ta, e, czy to grono, ta rzesza, e, klientów, osób zainteresowanych waszą działalnością, mam na myśli mężczyzn, zwiększa się z dnia na dzień, mimo, e, dlatego, że właśnie zwiększa ta świadomość, że warto dbać o siebie, czy jednak jest to taki, m, taka sinusoida? Jak to według ciebie wygląda?
Nie, zdecydowanie, zdecydowanie się zwiększa i powiem tak, że z czterdzieści pięć procent gości naszych to są panowie. Więc to, to tak, tak, więc to, to się bardzo zmienia i bardzo idziemy w takim zachodnim kierunku właśnie tej świadomej tak pracy z ciałem, tak no też znikąd się nie bierze coraz większa popularność tak, na, na takie formy aktywności jak joga, medytacja, e, jakieś praktyki oddechowe.
Okej, to jest sporo. To Mega. Mhm.
To wszystko jest połączone e, no, z jakby z, ze świadomym podejściem do, do życia. I tu panowie zdecydowanie w tym kierunku też idą.
Mhm. Państwa i naszym gościem cały czas na antenie naszej stacji jest dzisiaj Patryk Sidor, to Five Senses Float Spa z Gdańska. Dziś o tym mówimy, dziś mówimy o tym, o czym Państwo chcieli usłyszeć, bo przypomnę, że niespełna dwa tygodnie temu zapytałem Państwa o to, o kim warto mówić w Trójmieście w kontekście zbliżających się wakacji i o jakich miejscach warto wspomnieć dla tych, którzy nie znają Trójmiasta aż tak dobrze, a chcieliby odpocząć. Niekoniecznie nad plażą, niekoniecznie nad morzem, niekoniecznie jedząc rybę chociażby na promenadzie. Jak Państwo widzą, są takie miejsca i dziś jedno z nich jest na naszej antenie. Przypomnę, Five Senses Float Spa. Patryku, wobec tego zapytam Cię, bo jako że prowadzisz swoją działalność, domniemuję, jestem pewien, już od długiego czasu, jaka Ci się zdarzyła najzabawniejsza sytuacja związana właśnie z tym biznesem, a jaka też była najdziwniejsza z Twojego punktu widzenia jako specjalisty, ale też właściciela dobrze pros-, prosperującego biznesu?
Mm, najśmieszniejsza.
Mhm.
No myślę, że tutaj kilka mieliśmy takich sytuacji właśnie związanych z floatingiem, czyli czymś nowym, tak? Mieliśmy na przykład księdza, który przyszedł na sesję floatingu, tak?
Mhm. O proszę.
No był mocno, mocno zaskoczony, co tam się z nim wydarzyło. Porównał to do wpadnięcia w sidła pajęczyny.
Okej.
Ktoś jeszcze, no dużo mamy takich porównań, że czuje się po, po zabiegu jak taka meduza pływająca, więc no, no kilka, kilka takich zabawnych sytuacji było, dziwnych.
Mhm.
Myślę, że nie wiem, czy to jest dziwne, bo, bo jakby nie chcę też oceniać tych, tych osób, które no, są bardzo świadome, ale zdarzały się przypadki, że ktoś tak głęboko w trakcie sesji floatingu wchodził w swój umysł i swoje emocje, że gdzieś mówił, że miał spotkanie ze swoimi na przykład aniołami.
Mhm. Jasne.
Więc dlatego mówię, floating można wykorzystywać na wiele sposobów.
Magiczne miejsce. Jak najbardziej. No, ta ostatni scenariusz brzmiał jak dobra impreza techno, właściwie poranek po tego typu imprezie, ale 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 chapeau bas, jeżeli ktoś ma takie odczucia, to tym tym bardziej warto, e, polecić. Ja Państwu pokażę stronę, można wejść i samemu sprawdzić, z kim dziś dokładnie rozmawiamy. Szczegóły też na Facebooku, ale też najwięcej Państwo znajdą, e, wchodząc właśnie w ten adres, który teraz Państwo widzą na swoich ekranach. Zapytam Cię również, Patryku, o Wasze social media, bo widziałem, że są prowadzone w bardzo przemyślany, konsekwentny, wręcz, e, e, no, profesjonalny sposób. Jak dziś ważne są, em, te kanały, e, nawiązywania interakcji, e, z klientami? Dziś one są niezbędne do tego, by osiągnąć taki sukces, mam na myśli, e, ilość opinii i ich jakość jak twoja, czy jednak jest to, e, pewne narzędzie, e, które warto wykorzystać, ale nie jest ono niezbędne przy osiągnięciu sukcesu, o którym mówiłem wcześniej?
Myślę, że mimo wszystko jest niezbędne, no bo jakby większość osób no, ma swoje konta na, na social mediach i tam jest po prostu najłatwiej do nich, do nich trafić.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że najskuteczniejszą formą też reklamy i dotarcia do osób jest ta poczta pantoflowa, gdzie, gdzie to właśnie ta opinia przekazywana ze słów, z ust do ust, no jest najtrafniejsza i myślę, że najskuteczniejsza. Ale w pierwszej kolejności tak, my chcemy w naszych działaniach ciągle budować tą świadomość, bo tak jak na przykład masa.
To wam wychodzi, bo wpisując floating w Google naprawdę wyświetlacie się jako pierwsi, a więc no podium należy póki co do was. Chapeau bas i szacun.
Dziękujemy bardzo, tak. No, staramy się no, być, być na czele cały czas i właśnie no, nasi goście to potwierdzają tymi opiniami.
Bardzo proszę. Okej. A czy da się, czy ten, e, floating, on popularyzuje się, e, w konkretnych, w konkretnych regionach Polski? Bo przyznam ci, że no tu w Warszawie szukałem, e, znalazłem kilka, naprawdę dosłownie kilka, to wielkie miasto, metropolia, takich możliwości jak twoje, ale z kolei wpisując ten sam, e, tą samą frazę w Google, e, i targ-, e, geotargetując, e, swoje wyniki wyszukiwania na przykład dla Trójmiasta, no tamtych wyników było znacznie więcej. E, to zależy od poło-, o, o, od miejsca, w którym znajdujemy się, od, od miasta, od lokalizacji, m, e, geograficznej według ciebie, bo ja jestem zaskoczony, naprawdę w Warszawie myślałem, że tego typu miejsca dające możliwość relaksu dla właśnie, no w szczególności tych korposzczurów, będzie ich tutaj więcej, a jest ich na, na lekarstwo, m, co jest zupełną antytezą tego, co dzieje się u was.
Co myślę, że to jest kwestia też aktywności właśnie w działaniach w social mediach i w internecie, ale z wiedzy, którą ja posiadam, taką z obserwacji rynku, myślę, że właśnie Trójmiasto my, ale mimo wszystko Wrocław.
Mhm.
To jest miasto, w którym tak, tam jest jakby chyba największa popularność floatingu.
Wrocław jednak. Okej.
W Warszawie chyba pierwszy, pierwsze punkty, jakie powstawały, to były w Warszawie. Myślę, że tam z cztery pięć miejsc takich jest, które też można, można odwiedzić.
Jasne, ale my dziś odwiedzamy i zapraszamy Państwa do Five Sins Floating Spa. Adres widzą Państwo na swoich ekranach. Zanim, Patryku, wylosujemy nagrodę główną za, dla słuchaczki, słuchacza, jeszcze nie wiem, em, za jego, za jego, jej opinię i chcę zdradzić, o kim będę teraz mówił, em, to powiedzmy o promocjach, o, o, o jakimś takim magnesie, który, by, który jestem pewien, że dla turystek, turystów, którzy będą w Gdańsku akurat być może w czerwcu, lipcu, sierpniu w trakcie wakacji, no przyciągną ich do Was, e, po to, by sprawdzić, a potem by być może zostać. Co oferujecie, e, jaka jest ta oferta, no i jak ona jest właśnie bogata? To pytanie do Ciebie.
Okej, no na pewno to, co nas wyróżnia na, na rynku punktów z floatingiem, to jest połączenie tego z masażami, z innymi zabiegami.
Okej. Mhm.
Przychodząc do nas, przyjeżdżając, zaczynacie sobie od sesji floatingu, która was rozluźnia, przygotowuje do, do dalszych zabiegów, później kładziecie się na stole podgrzewanym, gdzie e, gdzieś już taką pracą manualną, masażem też osiągamy jeszcze większy relaks i rozluźnienie, więc to jest na pewno to, co nas wyróżnia.
Mhm.
E, polecamy też sesję floatingu e, dla dwóch osób, to znaczy tak, my posiadamy dwie kabiny, więc jednocześnie też możemy przyjąć więcej osób. Myślę, że to też nas mocno, mocno wyróżnia. Nie prowadzimy sesji floatingu dla dwóch osób w jednej kabinie, bo to niestety nad tym ubolewamy i z tym chcemy troszeczkę walczyć.
Mhm.
Nie dajcie się zmylić, floating to nie jest, nie jest miejsce dla, dla dwóch osób w kabinie.
A czemu właśnie?
To chodzi o to, żeby ograniczyć te bodźce, ale leżąc z drugą osobą jednak mimo wszystko to jest nowe doświadczenie, więc no nie chcę się wierzyć, że nie wymienimy się poglądami, nie zaczniemy sobie gdzieś tam rozmawiać, no i, i traci to sens po prostu.
Okej. Jasne. Mocny i racjonalny argument. E, to Marcinie czas, e, Patryku, czas na wylosowanie, zdradziłem. Marcin, e, pan Marcin z, mm, już patrzę, z Rzeszowa napisał tak. Panie Adamie, skoro tyle pan mówi o restauracjach, najwyższy czas powiedzieć o tym, gdzie te kalorie można spalić. Mieszkam w Trójmieście co najmniej od czterech lat i chodzę tam dosłownie minimalnie, minimum raz na dwa tygodnie, pisze pan Marcin i kontynuuje. Jeżeli, e, chcecie powiedzieć o czymś, co jest ciekawe, ale nowe, bo też, em, takie są wasze audycje, to koniecznie proszę wejść tutaj i znów dostałem link do, mm, biznesu, e, twojego, Patryku, więc panie Marcinie, prosimy o adres, e, na nasz e-mail, e, a my wyślemy panu paczkę prosto z naszej warszawskiej redakcji. Patryku, bardzo ci dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia w Trójmieście, m, bo z pewnością no, będę musiał wpaść i zobaczyć, czym jest ten floating na własnej skórze. Przyznam, że zaintrygowałeś mnie dziś bardzo. E, myślałem, że wiem wszystko o dbaniu o siebie, sylwetkę, o siłowni, basenie, et cetera. Jednak okazało się, że jestem dyletantem w tej kwestii. Mam nadzieję, że, że jest to, e, ostatnia rzecz, o której od ciebie mogłem się dowiedzieć w kontekście oczywiście twojej działalności. Bardzo ci dziękujemy. Mm, ja jeszcze tylko przypomnę Państwu, że proszę zaglądnąć five sins kropka p l. Naszymi gośćmi dziś były, był, byli Patryk Sidor i Five Sins Float Spa. To, e, u-, Gdańsk, Trójmiasto. Tam Państwa serdecznie zapraszam, polecamy. E, Patryku, e, myślisz, że ten sezon popandemiczny będzie dla, m, Five Sins Float Spa, e, lepszym sezonem niż ten miniony, kiedy no jednak nie wiedzieliśmy jeszcze, co ta, co ta pandemia nam zrobi. E, domniemuję, że i tobie ona pokrzyżowała pewne plany biznesowe. E, no właśnie, jaki jest plan, e, na rozwój, plan na najbliższe miesiące?
Myślę, że głód korzystania z takich usług jest w społeczeństwie i myślę, że, że to jest dobry prognostyk.
Okej.
Też zaobserwowaliśmy przez czas pandemii spore problemy ze zdrowiem, szczególnie właśnie tak jak tu wspomniałeś, w tym świecie korpo, gdzie dolegliwości bólowe, zesztywnienia karku, migreny, już nie wspomnę o otyłości i po prostu zaniedbaniu siebie takim ogólnym.
Mhm. Tak. Mhm.
No czas to po prostu zmieniać i widzimy, że dużo osób no tak się obudziło mocno teraz, szczególnie przed tym okresem letnim, tak, gdzie chcemy wyjść z domu i, i pokazać się.
I dobrze wyglądać.
Tak, dokładnie. Więc no, zaczynamy dbać o siebie i, i ten ruch, ruch wraca. No my jesteśmy nad morzem, więc tutaj jest też duży ruch turystyczny i nie ukrywam, że na to też czekamy, aż w końcu turyści też z zagranicy do nas wrócą.
Patryk Sidor i Five Sins Float Spa. Adam Bysiek, dziękuję Państwu za dziś. No i oczywiście klasycznie, jak zawsze, słyszymy się jak codziennie o dziewiętnastej na antenie Halo Radia. Adam Bysiek, dziękuję. Ciekawego, spokojnego, e, i zdrowego, jak Five Sins Float Spa wieczoru Państwu życzę. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.